Siemaneczko, ja jestem Cwaniak, a to jest mój film. Siemano, ja jestem Cwaniak, a to jest następny odcinek z War Z. Jest ze mną Andrzej właśnie, siemanko.
Siemanko.
E, Jezu, pisaliście mi nagraj, nagraj, komentarze. E, czy wy umiecie przynajmniej raz przeczytać fanpage? Naprawdę, nikt nie patrzy na fanpage, a dużo tam pisze. Czy będzie jakiś odcinek, kiedy będzie następny odcinek i tym potem, dlatego polecam wejść jednak tam czasem i zobaczyć. No ale jak już tak bardzo chcecie, coś, co jestem zakatarzony, no ale nagramy jednak coś. Gdyby Andrzej nie napisał, pewnie byśmy nie nagrali. No ale dobrze napisał, lepiej dla was, dlatego jest spoko.
I będziemy niedługo nagrywać jutro z polskiego emulatora Warzy, bo dzisiaj wyszedł.
Właśnie.
I wam podeślemy linki, wszystko. Jak go ściągnąć, bo to mój znajomy robił. No. No i te...
No, dlatego będzie fajnie. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Już trochę zlutowaliśmy tutaj. Mam tam kilka broni, no ale mniejsza.
Wiesz co, jest jedna mała dupa.
Jaka dupa.
Że te typki nam praktycznie wszystko zlutowały.
Wiem, tutaj przed chwilą tepki byli, ale lognęli się.
No bo on już tu... Ale nie, znalazłem jednak Ewo, fajnie.
Co to?
To jest puste Ewo. Tylko brałem sam amunicję, bo wolę Ewo niż Ewo.
O, tutaj coś jest. Flare gun ammo. Z miłą chęcią wezmę. Ja lubię flary.
Dobra, idziemy do Mountain Crest, chodź.
Czekaj, tu jeszcze coś jest. Nie, to tam bóg był. Z tego auga.
Odcinek będzie trwał, no nie wiemy ile.
I nie wiadomo, czy mi ktoś nie wbije do pokoju, tak jak wcześniej.
To się coś wtedy ogarnia.
A chyba... Nie, jak nie będzie... Jak jakaś tam... Jak na chwilę wbije, to tam jeszcze nic, ale gorzej jak tam będą, wiecie, siedzieć i w ogóle. To już będzie większy problem. Eee, small baga wywalę, bo mi się jednak nie...
O Jezus, ile typa! Czy ty to widzisz?
Co?
Zaraz ktoś tu będzie, bo Deltę bardzo dużo ludzi lutuje.
Kurde. Pieprzamy stąd? Może pójdziemy gdzieś indziej dzisiaj?
Jak znajdziemy auto, najlepiej było, wiesz, bo tu są...
To nie jest auto?
M P siedem. No to jest auto, ale to nie jest auto auto, wiesz o co mi chodzi.
No.
Zawsze możemy zrobić na starą taktykę, ale to było nudne.
Co?
Yy, kampisz... Czekaj, zostaw mi. Ja podniosę. Yy, zawsze można starą taktykę używać, czyli yy, leżymy tutaj w śmietniku, wykładamy jakąś broń przed śmietnik, ludzie podchodzą i buły, nie? Ale szkoda nam na to czasu, mówiąc szczerze. Dobra, chodź, lecimy do tego Mountain. Jak będzie auto, jedziemy do Campos może, okej?
No spoko.
Campos jest ciekawym miastem, dużym. Ludzie tam siedzą, dobry lud jest.
Może za K M-em na wszelki wypadek będę biegał.
No te, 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 te.
Ktoś na nas zaatakował i mam nadzieję, że wam się specjal podobał. Nie wiedziałem naprawdę, co zrobić. Tym bardziej, że nie chciałem nic za bardzo tam, wiecie, gadać, bo mało kto lubi, jakby to potem pierdziel dzięki za te subskrypcje i w ogóle. Tego wolałem jednak zrobić coś ciekawszego. I miał być drift z nie Rivalsa. Ale ja tak z Rivalsem, że on mi się po jakimś, po, po, po dziesięciu minutach grania mi się wyłącza po prostu. I wkurzyłem się po prostu, mówię, a nie, jednak sobie coś ponagrywam. Mówię, a nagram sobie za W P jednak. No i tam kilka dobrych, znaczy było ich więcej zdecydowanie. Ale filmik wyszedł na pół godziny. A nie chciało mi się za bardzo naprawdę. I po prostu tak mniej więcej przy, tak obejrzałem go. No i po prostu te, wyciąłem te, te, te...
Jak naprawisz Rivalsa, to możemy zrobić wyścig i to nagrać. Bo też mam.
Co?
Też mam Rivalsa, byśmy mogli wtedy zrobić wyścig. Na sesji prywatnej jeden na jeden.
No spoko.
Dobra, ogarnij tylko, tylko nie widzisz, bo tak zagadani, a tu takie bułki zaraz dostaniemy.
Koniec odcinka. <laughs> Jak zwykle po dadnięciu.
Znaczy, no wiesz, ja nie padam, to ty zawsze padasz.
Cicho bądź.
<laughs> Ale spokojnie, w emulatorze mam nadzieję, że to się zmieni dla ciebie.
<coughs> Oj, sorry. Jej, wejdź, bo mi się przydałoby picia, a tu już żadnego picia nie ma. Dobra, już nie spięty tu.
Tam jest, nie, tam jest pusta butelka, przykro mi.
O, magazynek.
Dlaczego?
Nie wiem jeszcze.
Dlaczego masz magazynek?
Nie wiem jeszcze.
Ach! Wezmę ci zombie.
M dziewięć hełm. O, jest picie. Wolę te picie.
Dlaczego magazynek, bo może akurat mam tą broń.
Ło!
Co?
Sorry, sorry, nie.
Gdzie?
Zombie, ja pierdzielę.
O Boże, jaki fail! To na początek odcinka.
Wiesz co zrobiłem? Patrz. Chodź tu.
No.
Tak sobie idę, pa. Tutaj.
Poczekaj, no.
Idę sobie tutaj. Idę, obracam się, a tu zombie stoi za mną. <laughs> O fuck.
Przez to nas wykryli pewnie.
Co?
Pewnie przez to już wszyscy wiedzą, że tu jesteśmy, dlatego chodź stąd szybciej. I tak zaraz zmieniamy serwer. Dobra?
E, flarka na mo... No, jednak nie przyda mi się to. Szczerze.
Zaraz zmieniamy serwer.
Czemu?
No bo jak zlutowaliśmy już, to wiesz.
E, kolega coś mi wysłał. Pewnie konto, bo go prosiłem o to.
Jakie konto?
YouTube says, Jezu, wszyscy mi wysyłają coś. Na Skype, na, na Skype, Jezu.
Jezu, Johnny mi pisze, ja pierdzielę. Fajny film, gówniany film, ale zobacz, Jezu. Na Skype'ie, sorry za to.
Dobra, później sobie przejrzysz to.
No później, na pewno nie teraz, Jezu. Czego się nie robi dla widzów, nie? Ja lubię chodzić po płocie, zawsze o tym marzyłem.
<laughs> No jak ja kocham Naligana. A i co do teściora nagrania z Infestation, na razie on sobie zrobi przerwę, bo kupił sobie DayZ, sobie tam sam gra. Mi się znudziło DayZ, bo już też trochę pograłem.
Nie, DayZ nie chcę. Nie, nie, że go hejtuję.
DayZ jest, DayZ jest strasznie trudna.
Ale powiem ci, że DayZ jest zbyt zbugowane jak dla mnie.
Jak na razie, to prawda.
I sorry, nie dzięki. I jakoś ta grafika mnie nie przekonała, szczerze. Nie przekonała mnie w ogóle. Infestation zdecydowanie lepszą grafikę ma. Czemu nie bierzesz antybiotyków?
Bo nie widzę. Stary, ja mam trzy antybiotyki, piętnaście bandaży, dziesięć painkillerów.
Jeb, następny antybiotyk. O, save!
No i chuj, i tak nie odgadniesz hasła. Dobra, ja już logam. Też możesz lognąć.
Hasło zgadłem.
Je pierdolisz.
Nie.
Ej, serio?
Tak.
A coś tam jest?
Nie.
Ale serio masz save czy nie masz?
Ile jest, ile jest w ogóle? Nie, no nie ma. Na ile jest cyfer?
Nie wiem, mam to gdzieś. Dobra, chodź.
Kruger. Tam jest jakaś broń za tą ścianą. A K M. Idę po nią. W dupie cię mam.
Dobra. Jak skończysz, to powiedz, to pójdziemy na inny serwer.
Chodź ze mną, bo się boję sam. <laughs>
Mam cię w dupie. Będzie...
Kurde, bym teraz tak dednął, bym się wkurzył.
Dobra, szybko, bo mi się nudzi.
No to jest ten Kruger, co ja miałem.
Dobra, ej, ja już bijam na inny serwer.
Ja go tutaj wywaliłem.
U S Official.
I, gdzie to jak najlepiej wyłączyć, żeby mnie nie zabiły zombie?
Pójdź tam, gdzie ja lognąłem.
No bo ja wiem, gdzie ty lugnąłeś.
I wbij na serwer U S dwadzieścia. U S serwer zero dwadzieścia. No i co do tego, do tego, do tego emulatora, to będzie to praktycznie Alpha Warzy, tylko że tam mój znajomy dodał samochody, parę, troszeczkę zmian na mapie, wiecie, jakieś tam mosty dodał. No i powinno być całkiem fajne, no. Zresztą jutro się o tym dowiecie, bo nagramy, mam nadzieję coś.
Um,
Może jak, tam jest lepszy lód, snajpy może poznajdujemy tutaj wraz z kolegą. Nie wiem.
czekajcie.
Dobra, ja już jestem na serwerze, już ci mówię.
Daniel, gówniany filmik, ale zobacz. Potem, bo nagrywam. Albo nie, bo jak napiszę, zacznie mi spamić specjalnie na złość.
To napisz, że musisz iść się...
Nic mu nie napiszę, bo mi zacznie spamić. Zobaczymy jeszcze Skype'a.
Dobra, ale no szybko, no bo ja już jestem, a ty...
Cwaniak. Nie, tylko z dupy filmik, tylko przejrzeć zapomniałem. Dobra. <coughs> Co? Jaki?
Już biję U S dwadzieścia.
U S, U S, U...
dwadzieścia. Kurde, mu- musiałbym iść do safe zone najlepiej. Ko-
Dobra, jak będzie auto, okej? I sądzę, że jak dojdziemy do Delty i zlutujemy, to skończymy ten odcinek. Też tak sądzisz?
Co?
Takie, takie lightowe lutowanie to jest, a jut-, a jutro po, będzie takie jakby wprowadzenie, b-, będzie nowa seria z tym emulatorem.
No. No, lepiej niekiedy niż taka walka. Znaczy będzie ta sama oczywiście, też będzie z Warzy, ale po prostu będzie na polskim symulatorze, nie?
Będzie ta i ta po prostu.
No, raz na ty, raz na tym będziemy oglądać. Zobaczymy w ogóle jak, jak tam to wygląda, a jak tutaj. Ja sobie mniej więcej porównam, jak to, czy jest lepiej, czy nie.
Żeby, no i żeby jakaś optymalizacja.
Fajnie będzie, będzie więcej Polaków, to mi się najbardziej podoba.
Tam są sami Polacy jak na razie. Mam nadzieję tylko, czy jest jakiś mocny anti-cheat. Nie wiem, co on tam grał. Ile masz paska?
Yy, całe.
Bo ja już ci wyczyściłem. Dobra, mam ci już, zapraszam do grupy.
Okej, jestem. Tabik. Siemaneczko, akcept. Yy, masz coś do picia? Ja pierdzielę, ile zombie.
Bo właśnie ja tu wybiłem zombie.
Ty byś widział, ile tu jest zombie.
Czeku, pójdź na lotnisko, to się zestrasz, jak zobaczysz super zombie.
Wiem, widziałem tego, co, co, co miał live'a ostatnio.
Bonkola?
No, co go niszczył.
Co kurwa to zombie, jak rozpierdolisz, to jesteś koksem. Sorry za bluźnierstwo. Ale...
Ale o, jak on ma tych A K M-ów? Ma cały sejfy.
No bo Bonkol grał do Alfy. On jest spoko gość.
No, ale widzę, że G C często kupuje.
No czasami kupuję, no. Każdy zaba-, ten, każdy, kto mu się jakaś gra podoba, to później kupuje.
Mówię, że niektóre gry mi się podobały i to kupowałem. Ale mniejsze.
Kupuje sobie upgrade'y.
Hazard. Ty coś leży. Oczywiście, że jakaś broń jeden dziewięć jeden jeden. E, ale sobie wezmę sobie.
A ja, w ogóle dziwne jest tym twoim bugiem, że widzisz przedmioty przez ściany.
No. Ale przynajmniej plus dla mnie.
No tak, ale mogą cię zaraz... Ty, mam dwadzieścia bandaży, rozumiesz to?
Tak, wiem, że mnie mogą osądzić.
Dawno tych bandaży nie, też tylu nie miałem. Mój rekord to jak miałem w ekwipunku sto siedemnaście naraz.
Jezus, czemu ja mam dwa Krugery? Equipment, zobaczymy ile on ma. dziesięć.
Pełny. Kruger to jest po prostu...
Equipment. dziewięć. Jezus.
Powiem wam tyle, pełny Kruger to jest taki szpan.
Serio?
No pewnie.
Mam dwa Krugery i mają dwa pełne magazynki. Chyba po dziesięć mają.
A ja wy, wywaliłem pięć... Yy, pięć... Yy, po...
Nie wiem, co zrobić z tym.
Nie wiem, mam to w Mam wyje...
<coughs> Nie mam miejsca. Chcesz?
Mam wy... Nie, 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 ja nie zbieram Krugerów, ja nie jestem jakimś debilem, żeby zbierał Krugery. Sorry, nie jestem. Przepraszam, ale Rokalon dwa K dla mnie lami w tą grę. Witam. Pozdrawiam cię.
jeden dziewięć jeden jeden?
Nie, tysiąc dziewięćset jeden. No nie wiem, rób co chcesz, ja sobie lutuję. No spokojnie. Aha, o to ci zombie chodziło, już się wybijam.
Nie wiem, czy o to mi chodziło.
Nalajcie je wybijam.
Kurde.
E, też może się pojawić odcinek, jak e, będzie cwaniak chciał ze Strongholda, czyli z tych serwerów, gdzie się napierdalacie, ale trzeba, musimy jakieś broń mieć.
A, wali się.
Ja mam, ale...
Lol, mi się zbugowało.
Cwaniak na razie z tego co słyszałem nie ma.
A mi się zbugowało. Na dwójce mam katanę i jeden dziewięć jeden jeden.
Mhm, no spoko, spoko. Dobra, ej, no nie chodź za mną, tylko też lutuj sobie, weź, nie wiem, na przykład te domki tutaj lutuj, ja pójdę na drugą stronę, dobra?
No.
Bo to nie ma sensu, jak będziemy koło siebie łazić i sobie dupę lizać, za przeproszeniem. Mm.
Już coś widzę. O, picie, jest! Jest! Zawsze o tym marzyłem. Ale spragniony byłem. Następne chyba. Kanów pasta też się przyda. O, jak pięknie. O, mniam, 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 mniam.
A i co, gadałeś z tym aluminiowym?
No. A co?
I co, chciałbyś zagrać?
No, pisał coś tam, ale coś nie odpisuje.
Może makarę.
Nie, nie no. Nie wiem.
<laughs> Wiesz, że ja mam tutaj drugą...
A co? A to...
Wiesz, że ja mam tutaj drugą postać, tylko że ja tam mam full staffa, customkę, large'a, snajpę i na nią mówię.
A co, czemu się pytasz?
Z ciekawości. Bo zawsze więcej osób się lepiej lutuje, a czy no gra.
Fuck! Jak z takiego daleka mnie walłeś?
Walnąłeś.
Cicho, jedno i to samo. <laughs>
Ach, to.
Pewnie gówno będzie. O. F N pięć siedem.
Dobra, ja w sumie już mam... Aha.
Dobre?
No jak chcesz, to sobie bierz, ja pis... Nie lubię, no ja wiem co chcę, a co chcę. Nie chcę, jak, jak twoje znalazłeś, jest twoje, no.
Ale czy jest dobre, ja się pytam.
No może być. Nie jest to najlepszy pistolet, ale to też nie jest najsłabszy pistolet, więc no.
Nie wiem, ja bym chciał wszystko, co znajdę, to mieć dla siebie, ale niekiedy, kurde, szkoda mi niekiedy pistoletu wywalić na przykład.
Dobra, pójdziemy, idziemy do delty?
Antybiotyki następne, co?
Czy idziemy już do delty? Pik.
Zaraz. Chocolate bar. I can of ham.
A,
Właśnie ktoś... <coughs> Sorry. Ktoś mi pisał o tym can of ham.
Dajesz trochę życia. No nie wiedziałeś o tym?
No nie. Właśnie on mi pisał to.
O Boże. To pytaj się o takie rzeczy.
Ale dzięki, dzięki. Nie, fajnie, że na przykład widzowie mi piszą, co, co na przykład jak czegoś nie wiem, nie? Bo to mi tylko plusy dodaje i widzę wtedy, że jednak chcą tą serię. Jak piszą, nie?
No i chyba ta seria jest najlepiej na twoim kanale.
No. No chyba tak. Ale inne też, to nie...
Ten pierwszy odcinek chyba się tak nie wybiłeś tym swoim kolegom.
Yy, znaczy, no, nie wiem. Jakoś nie...
To to jak żeśmy zaczęli my grać, to trochę ci po...
Rag, rag.
To jak my zaczęliśmy grać, to trochę ci pokazałem, nie?
No. Jakieś ragi, tu są cegły.
Znaczy no gra jest ciekawa, no.
Antybiotyki. No nie no, jest dużo do rzeczy do zrobienia i to mi się właśnie podoba.
Znaczy no, na, na tą grę też trzeba mieć dużo czasu, też trzeba przyznać.
No.
No i dla mnie ta gra się nie nudzi jak na razie, a już mam ją od alfy, czyli od grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Dobra, lecimy do Delty, chodź. I potem skończymy odcineczek i...
Jezu, tu są że, takie jedzenie i...
Potem skończymy odcineczek i możemy, nie wiem...
Są jedzenie, takie rzeczy.
I może... No spoko.
Wywalić Kruger dwadzieścia dwa.
Nie wiem jak chcesz, chodź już do tej delty, szkoda czasu.
Double Bellera wywalę chyba.
I chodź do tej delty i później skończymy odcineczek.
Mam jedną tą złotą tą.
No. No i weź ją, dobrze. To ja kończymy na odcinek na delcie, nie? Taki będzie, takie lightowe lutowanie, nie? Chyba że coś się zdarzy teraz.
Ta.
I tam tutaj bardziej ten odcinek jest dla was informacyjny.
Który?
No ten, nie? Żeby, żeby...
No co myśmy takiego powiedzieli? <laughs>
No o tym emulatorze, dlaczego nie było serii, o tym wszystkim.
A no, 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 no. Takie po prostu lutujemy sobie tam, wiecie, mówiłem wam, co będzie w następnym odcinku i takie tam takie malutkie informacyjki.
Dobra, już, już biegnę, już też byś mógł pomóc.
No biegnę, biegnę. Znalazłeś coś ciekawego? Ja, ja dużo antybiotyków dzisiaj znajduję.
Nie. No w ogóle jest duży spawnerków. Jest więcej broni niż kiedyś. Kiedyś same magazynki się respiły.
Aha.
No, na przykład miałeś pięć stanów, a nie miałeś M cztery i to było po prostu tak chujowe.
Ja kiedyś pamiętam, kupiłem tą grę, za bardzo nie miałem z kim grać. I wiecie, tak jakoś nie przepadło mi, ale teraz od razu lepiej się gra, jak jest się z kimś. Zdecydowanie.
Ja kiedyś jak zaczynałem, też mi się nie podobało, ja po prostu szukałem klanów i tak, tak...
No. Ja też.
O.
Ja znalazłem broń, mówię, jest taki, taki happy, nie jest broń, wow. W siódmym niebie.
Później zdajesz kulkę w łeb.
No. Ja pamiętam właśnie w pierwszym odcinku. Nie, grałem właśnie z tamtym, co był pierwszy odcinek z Infestation na moim kanale i grałem z tamtym, to właśnie znalazłem broń, mówię, jest, jest, nagle je to dostałem, nie? No.
Żeście logali.
Ale nie, to było w innym odcinku, to było poza odcinkiem w ogóle. Znaleźliśmy broń, weszłem do domu, ja wychodzę z tego domu, nie, gość musiał stać. Ja idę na policję, moje ulubiony lud. Dobra? Ty możesz wziąć wszystko, ale ja policję biorę.
Mhm.
Ja mam tam szczęście, nie wiem czemu.
Ja mam wyjebane na policję. Ja to robię jolo.
Mi przynosi szczęście.
Patrzcie, jak się robi ludzie jolo.
No, ty sobie tam powybijaj.
Bum, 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 bum,
Za tobą. Ej, bo goni mnie jakiś sprinter, ciota.
bum.
Weź tego pip.
I bum! Aj, nie trafiłem. I bum, jolo.
No.
I takie, dobra, ja idę z tobą, mam to gdzieś. Albo nie, ja z tobą nie idę.
Wiesz co mnie najbardziej tutaj wkurza, że jesteś za ścianą, a zasprintujesz i tak cię zombie zobaczy.
Jak będziesz miał hardeny, to tak nie będziesz miał. M P siedem znalazłem, juhu.
Ja znalazłem Jofajtę M szesnaście.
Serio?
No.
I ramo?
Zaraz ci powiem, trójeczka. Trójeczka! Nie. Okej, jedyneczka. dwanaście.
W M szesnaście, Boże, mało.
I coś dla mnie. Nie wiem, Jezu.
O.
Double baller wywalić, dużo hałasu robi, nie?
Dobry barrel jest słaby. Nie wiem, kto takie gówno by zbierał. Dobra, już wiem.
Dobra, zamknij się. <laughs> Ja już też się bawię. <laughs> Save.
A co ci daje safe, do którego nie masz dostępu?
Dobra, może zgadnę kiedyś hasło. To muszą być liczby?
Nie, ja miałem swoje sejfy, mam.
Dobra, nie. To może być miliony kompozycji.
Ni chuja. Jakbyś odgadł, to by byłby fail.
Co?
Byłby fail odcinka, gdybyś...
Ostatnio gościa widziałem, znalazł właśnie trzy. Takie, nie? Sejfy. I wpisał byle jakie hasło i zgadnął. I do wszystkich trzech było to samo.
To był ko...
Trzy czy ponad trzy nawet. Dość dużo było. W jednym miejscu, nie? Po takim namiocie.
Znaczy wiesz co, ja już po tym jak teraz tutaj dokończymy to lutałeś, to jutro możemy pograć, bo wiesz, ja mam już, u mnie w Polsce jest dwudziesta druga.
Spoko. O, nail gun.
Jezu.
Ty sobie, nie wiem, zrenderujesz ten odcinek i jak prześlesz, to mi po prostu...
Chcesz tą M szesnaście?
Nie chcę, jak mi prześlesz na YouTube'a, to... To mi na, daj, daj linka po prostu. Tak około myślisz, której będzie? Mojego czasu.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Ale dzisiaj myślisz?
No rano.
Ale jak rano? Nie ogarniam.
No rano.
Aha.
Znaczy jutro rano.
Pamiętaj o tym, pamiętaj o tym ściąganiu.
O jakim ściąganiu?
No, tego emulatora.
A no.
Jak skończymy, to ci dam linki i ściągamy. Ja już też będę go ściągał zaraz.
Okej. Długo się będzie ściągał?
No nie wiem, ma jaki masz internet? cztery giga, no. Trochę to jest, no ale...
Oj tam.
Oj tam, oj tam. Masz rację.
Dobra, idziemy do góry?
Chodź do mnie. I również koło mnie.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Ulala, A K M-ik. No to ci grubo powiem.
Też mam A K M.
Too much weight. Poczekaj, muszę coś wywalić. Yy, tak. Ty! Tu jest F N K jeszcze.
Tam.
Czekaj, muszę ją sobie wziąć. Muszę coś wyrzucić. Jak chcesz, to bierz to sobie wyrzucę.
Gdzie ty jesteś? A tu?
Dobra, wale, weź sobie tego A K M.
Plecak mój! Ale small.
No tak, bo go wyrzuciłem, Boże. Masz tutaj, jak chcesz, to sobie weź coś.
Przesuń się. A K M K?
Mhm.
Ma coś?
Ma coś, ma coś.
Ma coś A K M K?
To już ogni koło mnie, no i chyba kończymy tym sposobem ten odcinek.
Ma coś A K M K?
Ma, ma, ma. Kończymy ten odcinek tak czy jak?
Czekaj.
Ja już się z wami żegnam, cześć.
Nie ma nic A K M K. No cześć.
No jeszcze jestem, tylko myślałem, że wyłączasz nagrywanie, kurwa. Ja pierdolę. Jaki space, jaki ten.
To jest jakiś pogrzeb. Y.
Jaki pogrzeb, Boże.
Nie wiem, <laughs> Paulowy dead chyba tutaj. Jak zeskoczę stąd, to ten?
Kurwa, pogrzeb. Nie wiem, gdzie jesteś.
Z tej wieżyczki. Okej.
No to nie wiem, no.
Dobra, kładziemy się. Dobra, ja wychodzę. No to cóż, dzięki za wyświetlenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.